Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest macierz odwrotna, obliczana z twierdzenia o postaci macierzy odwrotnej, bądź jak też ktoś woli, po prostu z definicji. No i cóż, czego będziecie potrzebować, żeby policzyć z nami to zadanie? Kartka papieru, nawet dosyć spora, kalkulator, coś do pisania i myślę, że to Wam wystarczy. Rozpoczynamy więc. Mamy macierz A, moi drodzy, tutaj na tablicy i macierz, z której możemy liczyć macierz odwrotną, to jest zawsze macierz kwadratowa, czyli nie możemy na przykład policzyć macierzy odwrotnej z macierzy o wymiarach 2 na 3, ponieważ jak tutaj widzicie, po prawej stronie jest to nasze twierdzenie o postaci macierzy odwrotnej, które mówi, że jeżeli chcesz ją obliczyć, to musisz wyznaczyć też wyznacznik, a jak wiemy, to wyznacznik możemy sobie obliczać z macierzy kwadratowej. No i cóż, prócz tego wyznacznika musimy policzyć też macierz składającą się z dopełnień algebraicznych, to jest to duże D, dopełnienie algebraiczne, a potem jeszcze dodatkowo tę macierz stransponować. My Wam krok po kroku wyjaśnimy, o co chodzi. I teraz tak, będziemy się kierować tym, czego potrzebujemy, żeby wrzucić to do tego wzoru. I teraz tak, pierwszą rzecz, którą potrzebujemy, jest wyznacznik macierzy A, ponieważ jest to macierz 3 na 3, więc obliczymy to metodą Sarusa. No i zrobimy to tak, że tutaj dopiszę sobie dwie kolumny, czyli 2, 5, 6, 3 i 5 minus 2. I pod spodem zapiszemy sobie det A równa się i będziemy liczyć sobie nasz wyznacznik. Czyli jak widzicie, tutaj trochę wiadomości też musi być już znanych, czyli na przykład chociażby wiedza o wyznacznikach, żeby móc zacząć się zabierać za macierz odwrotną w przypadku tej metody. I teraz jak to leciało? Musimy pomnożyć i dodać te same skosy, minus, pomnożyć, dodać kolejne skosy. No i my zaraz sobie tutaj zaznaczymy tylko i będziemy liczyć. No i tak, moi drodzy, możemy rozpoczynać, czyli najpierw sobie policzymy, czyli 2 razy 3 razy minus 3 to będzie minus 18. Dalej mamy 5 razy 4, 20 razy 5, czyli dodać 100. 7 razy 6 to jest 42, razy minus 2 to będzie minus 84, minus. I teraz lecimy drugi skos, czyli 5 razy 6 to jest 30, 30 razy minus 3 to jest minus 90. 2 razy 4 jest 8, 8 razy minus 2 to jest minus 16, 7 razy 3 21, 21 razy 5, czyli plus 105.
I jeżeli sobie wykonacie wszystkie działania, opuścicie nawiasy, uwzględnicie znaki, to wynik ostateczny to jest minus 1. Czyli wyznacznik naszej macierzy jest minus 1, stąd jest to dla nas także znak, że możemy obliczyć ogólnie posługując się tym twierdzeniem naszą macierz odwrotną, bo gdyby wyznacznik był równy 0, no to wówczas w ogóle mielibyśmy do czynienia z macierzą osobliwą i byśmy nie mogli tu zera stawić, bo byłoby 1 przez 0, czyli coś, czego bardzo nie chcemy. Czyli już mamy pierwszy krok za sobą, to teraz ruszamy do kroku drugiego, czyli wyznaczamy te nasze dopełnienia algebraiczne. Zacznijmy od dopełnienia D1, 1. Musimy znaleźć tyle tych tutaj D, ile jest elementów w naszej macierzy wyjściowej, czyli jest ich 9. Czyli będziemy aż tutaj 9 razy liczyć. I teraz od czego zaczynamy? W każdym dopełnieniu jest ten sam schemat na początku, czyli mamy minus 1 do potęgi wiersz plus kolumna, czyli to mówi nam tu po prostu, czyli 1 plus 1, czyli do potęgi drugiej, bo to jest pierwszy wiersz i pierwsza kolumna. I teraz razy wyznacznik. I teraz ten wyznacznik składa się z elementów, które zostają po wykreśleniu elementu, który leży w pierwszym wierszu i pierwszej kolumnie, czyli wykreślamy wiersz i kolumnę, pierwszy wiersz i pierwszą kolumnę i to, co zostanie, wpisujemy w nowy wyznacznik, czyli 3, 4, minus 2 i minus 3. I teraz tak, minus 1 do drugiej to jest 1 razy i teraz wyznacznik już wiemy, jaki tego typu oznaczyć, czyli, przepraszam, obliczyć, czyli 3 razy minus 3 to jest minus 9, minus 4 razy minus 2, czyli minus 8, minus i minus to jest plus 8, czyli ostatecznie wychodzi nam minus 1. No to ruszamy do kolejnego, czyli D1, 2. Przed nami jeszcze 8. I teraz schemat na początku, czyli minus 1 do potęgi wiersz plus kolumna, czyli 1 plus 2, czyli do potęgi trzeciej, razy wyznacznik. Wykreślam teraz pierwszy wiersz i drugą kolumnę i zostaje mi 6, 4, 5 i minus 3, czyli 6, 4, 5 i minus 3. I teraz jak to będzie? Minus 1 do trzeciej to jest minus 1. I teraz tu co się stanie? 6 razy minus 3 to jest minus 18, minus 4 razy 5, czyli minus 20, czyli to jest, moi drodzy, minus 38, czyli będzie minus 38. Minus 1 razy minus 38 to jest 38. Czyli tu już mamy D1, 2. No to lecimy jeszcze do D1, 3, jeżeli chodzi o pierwszy wiersz, bo mamy trzy kolumny. I teraz znowu minus 1 do potęgi wiersz plus kolumna, czyli 1 plus 3, czyli 4 razy.
Wyznacznik. Skreślamy pierwszy wiersz i trzecią kolumnę, czyli 6, 3, 5 minus 2 wrzucamy do naszego wyznacznika, czyli 6, 3, 5 minus 2. I teraz minus 1 do czwartej to jest 1 razy 6 razy minus 2 to jest minus 12, minus 3 razy 5, czyli minus 15, czyli to będzie 1 razy minus 27, czyli to będzie po prostu minus 27. No i teraz skończyły nam się kolumny, wskakujemy do drugiego wiersza, czyli będziemy liczyć D21, można byłoby powiedzieć, czyli drugi wiersz i pierwsza kolumna. I znowu minus 1 do potęgi wiersz plus kolumna, czyli do potęgi trzeciej razy i wyznacznik. Teraz co powstanie nam, jak skreślimy drugi wiersz i pierwszą kolumnę? Zostanie nam 5, 7, minus 2 i minus 3, czyli 5, 7, minus 2 i minus 3. I teraz tak, minus 1 do trzeciej to jest minus 1 razy. I teraz tak, 5 razy minus 3 to jest minus 15, minus 7 razy minus 2 to jest minus 14, czyli minus 15 minus minus 14, czyli minus 15 plus 14, czyli minus 1 razy minus 1, czyli to jest po prostu 1. No i lecimy dalej, przed nami jeszcze troszeczkę, ale jesteśmy już bliżej niż dalej, czyli teraz D2, 2, czyli minus 1 do potęgi wiersz plus kolumna, czyli do potęgi czwartej razy wyznacznik. Skreślamy drugi wiersz i drugą kolumnę, czyli zostaje 2, 7, 5 i minus 3, czyli 2, 7, 5 i minus 3. I teraz tak, minus 1 do czwartej to jest 1 razy 2 razy minus 3 to jest minus 6, minus 5 razy 7, czyli 35, czyli minus 6 minus 35, czyli to będzie minus 41, czyli 1 razy minus 41 to jest minus 41. I teraz mamy dalej D2, 3, to się równa minus 1 do potęgi wiersz plus kolumna, czyli piątej, razy wyznacznik. Teraz skreślamy drugi wiersz i trzecią kolumnę, czyli zostaje 2, 5, 5 i minus 2. Czyli 2, 5, 5 i minus 2. Minus 1 do piątej to jest minus 1 razy 2 razy minus 2 to jest minus 4, minus 5 razy 5, czyli minus 25, czyli to będzie minus 29. Minus 1 razy minus 29 to jest 29. Skończyły nam się kolumny, wskakujemy do trzeciego wiersza, czyli będzie D3, 1, czyli to będzie minus 1 do potęgi wiersz plus kolumna, czyli 3 plus 1, czyli to będzie 4 razy wyznacznik. Skreślamy trzeci wiersz i pierwszą kolumnę, czyli zostaje 5, 7, 3, 4. Czyli mamy 5, 7, 3, 4.
Minus 1 do czwartej to jest 1 razy. 5 razy 4 to jest 20, minus 7 razy 3, czyli 21, czyli 20 minus 21 to jest minus 1. 1 razy minus 1 to jest minus 1. Teraz lecimy do elementu 3, 2, czyli trzeci wiersz, druga kolumna i mamy minus 1 do piątej razy wyznacznik. Skreślamy trzeci wiersz, drugą kolumnę, czyli zostaje 2, 7, 6, 4, czyli 2, 7, 6, 4. Minus 1 do piątej to jest minus 1 razy, tutaj mamy 2 razy 4 to jest 8, minus 7 razy 6, czyli 42, czyli 8 minus 42 to jest minus 34, razy minus 1 to będzie 34. I teraz, moi drodzy, został nam ostatni element, czyli D3, 3. W końcu dziewiąty element, czyli minus 1 do potęgi 3 plus 3, czyli 6 razy. Skreślamy trzeci wiersz i trzecią kolumnę, czyli zostaje 2, 5, 6, 3. Czyli 2, 5, 6, 3. Czyli minus 1 do szóstej to jest 1 razy 2 razy 3 jest 6, minus 5 razy 6, czyli 30, 6 minus 30 to jest minus 24, 1 razy minus 24 to jest minus 24. Czyli, moi drodzy, macierz naszych dopełnień to będzie składała się po kolei z tych elementów, czyli możemy już zapisać, że nasze a do minus pierwszej, czyli nasza macierz odwrotna, to jest 1 przez wyznacznik, czyli 1 przez minus 1, czyli to będzie po prostu minus 1, razy nasza macierz, czyli po kolei wpisujemy elementy. Minus 1, 38, minus 27, następnie drugi wiersz, czyli 1, minus 41, 29, minus 1, 34 i minus 24. I jeszcze to musimy stransponować i pomnożyć przez minus 1. Najpierw stransponujemy, czyli jak to było? Co to było transponowanie? Musimy po prostu zapisać wiersz jako kolumnę. Czyli jak to będzie wyglądało, to możemy od razu pomnożyć jednocześnie, przez minus 1, czyli jak to ustawimy jako kolumnę, to będzie co? I pomnożymy przez minus 1, to będzie 1, minus 38 i 27. Teraz to ustawiamy jako drugą kolumnę, czyli i mnożymy przez minus 1, czyli będzie minus 1, 41 i minus 29. Teraz to ustawiamy jako trzecią kolumnę i mnożymy przez minus 1, czyli będzie 1, minus 34 i 24. I moi drodzy, takim oto sposobem wyznaczyliśmy naszą macierz odwrotną, czyli naszą macierz A do minus pierwszej. To jest dosyć żmudna praca, jeżeli chodzi o wyznaczanie tym sposobem, natomiast też łatwo się pomylić, dlatego bądźcie bardzo, bardzo uważni, żebyście nie zapomnieli, zwłaszcza tutaj, żeby Wam się znak nie kopnął, bo jak już tutaj gdzieś się pomylicie, to potem to zaważa na całej macierzy.
Moi drodzy, zapraszam do kolejnych części z cyklu Macierz odwrotna. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, bądź też chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj jakieś zadanie, bądź też zagadnienie, wysyłajcie to wszystko na adres mailowy podany w opisie do filmu. Zapraszam do polubienia filmu, do subskrypcji naszego kanału i cóż, życzę Wam udanego dnia i do usłyszenia.